Hey, I'm Emily Osment, and you're watching EdMagic TV.
Cześć, tu Lily i gram w Hanie Montanie.
It's simple, you see it's at Magic TV, so the world can believe it's at Magic TV.
We're here with Emily Osment, of course, Hannah Montana.
Witamy wszystkich serdecznie, naszych widzów i czytelników.
I was telling you earlier that I believe you have a brother or cousin that's over in overseas.
Mamy bardzo ważne pytanie do pani Emily. Posłuchaj, czy to prawda, że jesteś z Jacksonem?
Cousin, yes.
Tak.
Mm-hmm.
He's fighting in Afghanistan, is he?
Ale powiedz coś więcej, cokolwiek, no nie, nie chcę o niczym mówić.
No, but he is overseas, yes.
So this show is a very inspirational show, as I see it, a show that brings people together.
No dobrze, ale może jednak cię namówię. Powiedz cokolwiek. Nasi fani są bardzo ciekawi, jak wygląda twoje życie.
And certainly what you're doing here tonight for the troops is very, very, very important.
Jesteś z tym aktorem, czy nie?
What have you learned from this particular segment of the show?
Odpowiedz nam, bardzo prosimy.
This is a very interesting and very cool episode for us because we are able to do this for the families of, families of who have family and friends who are overseas.
No dobra, powiem ci, jaka jest prawda. No, albo nie, nie powiem ci. Posłuchaj, ja właściwie to ja jestem, no Jennifer Humphrey. I sama jestem zagubiona, nie do końca wiem, kim jestem.
And it's great for us to see, all these kids have a good time, and they love the show and they love Miley, and to see them really enjoy the concert, especially with their families.
Z jednej strony Emily, z drugiej strony Jennifer, Emily, Jennifer, Jennifer, Emily. No wiesz, sam Jason, Jackson, Jason, sam Jason mnie nie rozróżnia.
This is for them. I mean, this is all for them.
Naprawdę, to nie jest takie proste, ale czuję się dobrze i wszystko jest w porządku w moim życiu prywatnym.
So it makes us feel good. And this really is a family show, but this episode especially is about our servicemen overseas.
Także, kochani fani, nie musicie się o to martwić.
What will be next for you after you finish the series?
No dobrze, ale dlaczego Jennifer? O co chodzi? Wiesz co, nie wiem, ludzie tak zaczęli do mnie mówić, już sama nie wiem, czy tak się nazywam, ale nie przeszkadza mi to, bo bardzo lubię Plotkarę.
I'm working on some music right now. I'm headed to college at the end of the year, and I have a few things coming up.
When you write a song, how do you create that song?
No dobrze, czy to jest twój ulubiony serial, czy może lubisz jeszcze jakieś? Wiesz co, kiedyś oglądałam Hannę, ale ten humor, no nie za bardzo, nie rozumiem go jednak tak dobrze, jak wydawało mi się na początku.
I think it's different for everyone who writes. My mom is an English teacher, so I used to writing when I was since I was a girl, and it's just inspiration.
Czasem oglądam też Czarodziei, no wiesz co chodzi, to też leci na Disney Channel.
It's finding inspiration for something and writing it down and finding, the right melody to go with it, and finding what to say and finding music to go with it.
Po prostu muszę udawać, że to lubię, za to mi płacą. Ale trudno, poświęcę się, czego się nie robi dla pieniędzy.
It's all very internal. It's all very personal to me, and I love sharing it, and I hope to do that soon.
Przynajmniej wtedy żyje mi się lepiej. Wiesz, mogę sobie pozwolić na drogie auto i na nowe ciuchy.
Who inspired you most in the music business?
Czy masz prawo jazdy?
Oh gosh, everybody.
Nie, właściwie nie mam, ale i tak kupuję samochody, no bo co to za różnica?
I think my album is out right now. My EP, I have an EP out.
Prawo jazdy, samochód, no wiesz, poza tym, no nie kupuję ich dla siebie, jeździ nimi, no Jason, Jackson, no wiesz kto, ten ktoś, z kim jestem.
And that album was definitely inspired by Alanis Morissette, who is a genius songwriter, and I connect with her because I think she's a very strong woman, and her songs are great.
No i jest w porządku, naprawdę, nie chcę robić prawka.
And there you have it. I hope you connection.
Posłuchajcie, to nasza droga Jennifer, Emily, Lily Osment.
Of course, you have to see it all right here on EdMagic TV. Keep your visions positive and keep up, keep around.
Specjalnie dla Was, dla naszego cudownego TV coś tam.
Dean Ullman here, and
Emily Osment, thank you.
To ja.